Hej, hej! Dzisiaj pokażę Wam kilka gotowych projektów z Archonu, które brałam pod uwagę przy wyborze mojego idealnego. Dlaczego jestem na Archonie? Przede wszystkim jest to strona, z której ja kupiłam już gotowy projekt, a druga sprawa jest taka, że pomimo bardzo dużej ilości tych stron z gotowymi projektami, uważam, że to właśnie Archon jest najbardziej czytelny. Bardzo mi się to podobało, jak tutaj możecie zaznaczyć sobie na przykład domy od danej powierzchni, jaka kondygnacja, czy chcecie piwnicę, rodzaj dachu, garaż i tych kryteriów naprawdę <laughs> jest zdecydowanie więcej. Także to jest główny powód, dlaczego w ogóle jesteśmy na tej stronie. Znam ją bardzo dobrze i niektóre projekty znam już na pamięć, ale tak jak widzicie tutaj na zakładce mamy zaznaczone trzy domy, trzy projekty, które brałam <laughs> bardzo pod uwagę i ostatecznie bardzo się cieszę, że ich nie wybrałam, bo mają mankamenty, które pewnie by mnie aktualnie już wkurzały. No ale może nie przedłużając, zobaczmy, co ja tutaj sobie kiedyś wymyśliłam i co chciałam zrobić. Przechodzimy. Pierwszy dom jest to projekt domu w Malinówkach 23 OZE. I jest to dom piętrowy. Ci, którzy mnie obserwują, to wiedzą, że ja buduję parterówkę i z tego powodu jestem niesamowicie zadowolona. Ale faktycznie na początku trochę myślałam nad tym piętrowym domkiem, ale szybko <laughs> mi ten pomysł wyszedł z głowy. Główny powód jest taki, że uważam, że takie domy są w przyszłości niepraktyczne. Sama mieszkam w bardzo dużym domu aktualnie, piętrowym i ja widzę, jak to wygląda, ale oczywiście każdy ma wybór i to jest mega fajne, bo tych projektów jest tutaj masa i wydaje mi się, że każdy może coś dla siebie znaleźć albo się zainspirować i zrobić swój indywidualny projekt. Ten dom w porównaniu do dwóch następnych jest całkowicie inny. I tak, może na początku tutaj porozmawiamy o tej części. Mamy powierzchnię domu 120 metrów, która, no uważam, że tą powierzchnię jest naprawdę bardzo fajną, ale mamy tutaj dodatkowo garaż. Słuchajcie, ja się nie zdecydowałam właśnie u siebie na garaż. Dlaczego? Szczerze, nie potrzebuję mieć garażu w bryle budynku. Wiem, że dla wielu osób jest to po prostu must have. Ja tą osobą nie jestem. No ale co mnie tutaj też zaciekawiło? Przede wszystkim bardzo tani koszt budowy, jeśli chodzi o stan surowy zamknięty. Jest to kwota netto, czyli dodajemy jeszcze tutaj brutto, więc wychodzi ponad 300 tysięcy. Oczywiście te koszta w Archonie są moim zdaniem z lekka <laughs> zaniżone, ale o tym w sumie nie będziemy tutaj rozmawiać. Chociaż może powinniśmy, bo ja szczerze mówiąc przy wyborze brałam pod uwagę bardzo tą kwotę, więc teraz biorąc pod uwagę, że mam już stan surowy zamknięty, mogę Wam powiedzieć, że tak, do tej kwoty trzeba doliczyć VAT i wtedy cena jest w miarę Taka, jaka powinna być. W sensie w miarę się to zgadza, ale też ciężko mi to tak porównać, bo ja w moim projekcie, mimo że kupiłam gotowca, to dużo zmieniłam. Także ostatecznie nie jestem w stanie Wam odpowiedzieć na to, bo co z tego, że wyszło mnie mniej niż w tych kosztach budowy, jak dużo rzeczy zmieniłam na korzyść mojego portfela. No ale brałam pod uwagę te rzeczy, więc tutaj też sobie o nich porozmawiamy. No, 244 tysiące netto, uważam to za bardzo dobrą cenę, jak na ten metraż, no bo tutaj łącznie mamy prawie 150 metrów. To jest naprawdę bardzo dobra cena, co oni tutaj nam zaproponowali. Czy rzeczywistość tak wygląda? Nie wiem, jak ktoś budował dom w Malinówkach 23 i nic nie zmienił, to <laughs> dajcie znać w komentarzach. No i zobaczmy, jak tutaj to wygląda. No i tak to wygląda. Mamy na początku garaż z kotłownią. Moim zdaniem najlepsze połączenie, jakie w ogóle może być, jeśli chodzi o garaż. Właśnie, żeby ta kotłownia była na samym końcu, a nie jakoś po bokach, pomiędzy pokojami. To jest moim zdaniem najlepsze rozmieszczenie, więc to na początku po prostu mi się podobało. Druga sprawa, wchodzimy sobie, wiatrołap, całkiem spory. No i mamy salon, jadalnię, kuchnię na plus, niesamowicie. Spiżarnia pod schodami. Sama taką posiadam w domu rodzinnym i wiem, jaki to jest luksus. Więc tutaj ta spiżarnia na bardzo duży plus. No i oczywiście jest też łazienka, jak to bywa właśnie w tych przepraszam, nie parterówkach, tylko piętrówkach. Często łazienka jest na dole. Co mi tutaj nie pasuje? Co mi nie pasowało, bo nie wybrałam tego projektu, przede wszystkim bardzo mały salon z kuchnią. Słuchajcie, ja wiem, że możecie sobie teraz tak pomyśleć, mały? To jest prawie 35 metrów. Ale moim priorytetem był bardzo duży salon z jadalnią i kuchnią. To było takie trochę zadanie nie do przejścia, bo chcę mały dom, ale z dużym salonem, kuchnią i jadalnią. Ciężkie to było, naprawdę znalezienie takiego projektu było ciężkie. No i tutaj dyskwalifikacją, szczerze mówiąc, właśnie był ten salon z jadalnią, który jest bardzo mały, jak na taki metraż. No oczywiście przechodząc na piętro, już rozumiemy, dlaczego to tak wygląda, bo tutaj dużo się dzieje. Oj, dużo się dzieje. Ja jak teraz patrzę na ten projekt, to on totalnie do mnie nie przemawia i ja bym tutaj zmieniła masę rzeczy. Przede wszystkim tak, tutaj bym połączyła, no właśnie, ale jak to połączyć, żeby miało to teraz ręce i nogi? Słuchajcie, ja sobie nie wyobrażam w domu nie mieć swojej prywatnej łazienki, więc już automatycznie widzę, że tutaj bym łączyła to z tym pokojem. Ewentualnie z tym, I tą garderobę jakoś gdzieś indziej bym zrobiła. Także no, możliwości tutaj w sumie do kombinowania jest dużo. Jak mówię, tutaj główną dyskwalifikacją był fakt, po pierwsze, że jednak nie chcę piętrowego <laughs> domu. Druga sprawa jest taka, że nie chcę jednak garażu w bryle budynku. No i trzecia sprawa jest taka, że ten salon z jadalnią są stosunkowo małe i nawet chyba tutaj przestrzeni, no ewentualnie można by było usunąć ten pokój. I wtedy dodatkowa przestrzeń 8 metrów na pewno by tutaj poratowała, nazwijmy to. Dobra, to już sobie przeanalizowaliśmy, także przechodzimy do kolejnego domu, który no, na maksa mi się podoba i tutaj te wizualizacje w Archonie są fajne, <laughs> działają fajnie. No i jak patrzę na niego, to nadal bardzo mi się ten projekt podoba. Mamy 110 metrów powierzchni domu plus kotłownia, tak jak już widzicie, to jest parterówka. No i nie ma garażu, czyli pozbyliśmy się tego, co na początku myślałam, że będzie, ale szybko zrezygnowałam z tej opcji. No i zobaczmy, jak to tutaj wygląda. Wchodzimy, wiatrołap i kotłownia są obok siebie i jest to układ, który mi najbardziej odpowiadał i też taki projekt wybrałam, żeby to było po prostu obok siebie na początku, a potem cały domek. Wchodzimy i mamy salon z kuchnią. Tu na bardzo duży plus spiżarnia, która jest stosunkowo spora, bo ma 2,5 metra prawie. Natomiast <laughs> ponownie ten sam przykład, że no niestety, ale ten salon z kuchnią dla mnie stosunkowo są małe. No ale dobra, jesteśmy na tym salonie i kuchni. Kuchnia w literkę L, bardzo dużo tutaj na pewno blatu roboczego i w ogóle przestrzeni. Dodatkowo wyspa, mega cool. No i ta spiżarnia też tutaj dużo na pewno by zrobiła. Przechodząc do dalszej części, ten pokój, no tutaj to jest zbyt easy, naprawdę. Tutaj drzwi i prywatna łazienka. Tak na pewno bym to zrobiła i tak <laughs> brałam to właśnie pod uwagę, bo tutaj mamy sobie pokoik, mamy garderobę i do tego właśnie by była prywatna łazienka. No i ponownie tutaj mamy trzy oddzielne pokoje, metrażowo moim zdaniem ok, i osobną łazienkę. I powiem Wam, że ten układ naprawdę mi się podoba. Jak ja na to patrzę, to myślę sobie, że mogłabym mieć ten projekt. To w ogóle bez dwóch zdań. Natomiast jeszcze tutaj tak nie powiedziałam o tej cenie kosztów budowy. Uważam, że jest ok, ale coś czuję, że może cena, jeśli chodzi o okna, jejku, gdzie to teraz będzie, jest trochę zaniżona, słuchajcie. Tak coś mogę przeczuwać, jeżeli ktoś budował ten dom, to <laughs> dajcie znać, Czy się zgodziło to z tym, co oni tutaj napisali, bo ja coś czuję, że te okna to naprawdę wyszły majątek. No niestety, przeszklenia duże, są piękne i w ogóle nie ma dyskusji, pięknie to wygląda. Natomiast cenowo słabo, no i jak macie małe metraże, to one zabierają bardzo dużo przestrzeni i ja na przykład z wielu zrezygnowałam w swoim projekcie. No ale dobra, to był projekt numer 2, dom w Kosaćcach 24. I teraz przechodzimy do kolejnych kosaćców. <laughs> Boże, po prostu strasznie ciężkie są te nazwy, ale te kosaćce <laughs> są bardzo popularne. Jest to najmniejszy dom, który brałam pod uwagę. Tak jak widzicie, przeszliśmy ze 150 na 120, a teraz nawet na stówce nie jesteśmy, bo powierzchnia domu ma niecałe 90 metrów plus kotłownia. No i jak widzicie, oczywiście koszta budowy <laughs> bardzo niskie. I jestem w stanie nawet w nie uwierzyć, oczywiście dodając do tego VAT i pamiętając, że to stan surowy zamknięty. Gdyby to był stan deweloperski, to by było za piękne i zapewne wszyscy ludzie by się budowali, a nie kupowali mieszkania. No ale dobra, przejdźmy do tego, jak to wygląda. Ponownie wiatrołap. Tutaj ja już widzę, że to mi się nie podoba, że tutaj nie ma wejścia do kotłowni, tylko jest od tego holu. To ja już teraz z perspektywy czasu to mi się nie podoba i pewnie bym to zmieniła. Następnie ponownie mamy salon z kuchnią i spiżarnią, czyli trzy rzeczy, które są naprawdę istotne i fajnie, że ta spiżarnia tutaj jest. I coś czuję, że będę trochę żałować faktu, że ja nie mam spiżarni ostatecznie. Chociaż nieźle wydłużyłam kuchnię i możliwe, że właśnie będę ją robić tak jak tutaj widzicie, w taką literkę U. Na tą chwilę na pewno robię w literkę L, ale jest zdecydowanie większa niż ta. Ale może zrobię też w U, zobaczymy. No ale słuchajcie, ponownie salon, kuchnia, to jest tym razem 33 metry. No i tutaj większego pola manewru na wydłużenie tego nie ma. Oczywiście jest to też bardzo mały dom, bo to 90 metrów. Może nie bardzo mały, przesadziłam, ale jest to mały dom po prostu. Więc no tutaj ten salon jest no dla mnie niewyobrażalnie mały. No i kolejna rzecz, która mi się już w tym projekcie nie spodobała i go nie wybrałam, to fakt, że jest po prostu WC i łazienka. Ja, tak jak już wspominałam, a jak nie wspominałam, to wspomnę, że prywatna łazienka w domu to dla mnie must have. No i to był główny powód, dlaczego nie wybrałam tego projektu, bo ponownie mamy trzy oddzielne pokoje, łazienka, kotłownia, kuchnia, salon, jadalnia, spiżarnia, więc wszystko spoko, no ale tutaj niestety tej jednej łazienki brakuje. Słuchajcie, no coś za coś, pokazałam Wam trzy projekty, które brałam pod uwagę, także dziękuję za oglądanie i dajcie znać, czy może ktoś wybudował któryś z tych projektów. Jestem mega ciekawa.
I do usłyszenia w kolejnych odcinkach i nie zapomnij dać suba.